Zapraszam na kolejny odcinek audio-wideo książki Kody podświadomości. Tym razem będzie to rozdział 30 pod tytułem Żółte rolety. <laughs> Pewna pani miała 300 par butów. Codziennie rano, nie zastanawiając się zbyt wiele, chwytała parę pantofli, wsuwała je na stopy i wychodziła do pracy. I czasami szło jej się świetnie, ale czasami te buty, które chwyciła z półki, okazywały się za małe, zbyt wąskie, za krótkie, zbyt wysokie, za duże albo zbyt płytkie i wtedy droga do pracy przez miasto była po prostu męczarnią. Pani potykała się, kulała, była na zmianę smutna i wściekła, dlatego że w niewygodnych butach całe życie wydawało się uwierać. Znam też pewnego pana, który ma kolekcję okularów przeciwsłonecznych. Są w metalowych ramkach i plastikowych, w różnych kształtach, różnych kolorach. Szkła też są rozmaite, niektóre są metalicznie błękitne, inne żółte, albo szare, albo brązowe. I ten pan codziennie rano wkłada na nos okulary i po pewnym czasie zauważył, że zależnie od tego, przez jakie okulary patrzy przez świat, to wszystko wygląda inaczej. Dlatego, że kiedy wkłada ciemne okulary, to wszystko wygląda tak jakby trochę bardziej ponuro, niebo staje się szare, trawa jest brunatna, wszystkie ubrania są czarne, nawet truskawki przestają być czerwone i tracą kolor. I jakoś tak ciężko robiło mu się wtedy na duszy. Wystarczyło jednak włożyć słonecznie żółte szkła, żeby nagle wszystko nabrało jasnego, optymistycznego odcienia. I niebo znów było niebieskie, i trawa była zielona, truskawki były intensywnie czerwone. I w takim pogodnym świecie chciało się żyć, działać i cieszyć się. I pamiętam dawno temu, podczas audycji radiowej, którą prowadziłam na żywo, zadzwonił słuchacz z prośbą o radę. I powiedział: Pani Beato, obiecałem żonie, że dzisiaj założę rolety na okna. Jestem właśnie w sklepie, chciałem kupić rolety, ale teraz nie wiem jakie, dlatego że tu jest 50 kolorów do wyboru. I ja, słysząc to pytanie, bez wahania powiedziałam: niech pan kupi żółte. Wtedy nawet w najbardziej pochmurny dzień będzie pan miał w domu trochę słońca. I powiedziałam tak dlatego, że znałam to z własnego doświadczenia, bo w radiu wszystkie rolety, wszystkie okna były zasłonięte roletami w kolorze chłodnego niebieskiego. Właściwie chciało się stamtąd wyjść, bo ten niebieski był taki obcy i surowy i dość wypraszający. Wracałam do domu, otwierałam drzwi i uśmiechałam się na widok rolet słonecznie żółtych, które wisiały na wszystkich moich oknach. Zawsze o każdej porze dnia i nocy w moim domu świeciło słońce dzięki tym żółtym roletom. I z myśleniem jest dokładnie tak samo.
Zależnie od tego, jakie rolety wiszą w Twoich życiowych oknach, inaczej będziesz postrzegał rzeczywistość. Albo zależnie od tego, jakie szkła mają okulary, które włożysz na życiowy nos, <laughs> to inaczej będziesz postrzegał rzeczywistość. Tu jest ilustracja do tego, o czym mówię. Więc zależnie od tego, jakie włożysz życiowe buty, to inaczej będzie ci się szło przez życie i inaczej będziesz postrzegał rzeczywistość. I moje pierwsze pytanie jest takie. Czy zastanawiasz się w ogóle nad tym, w jakich myślowych butach idziesz przez życie? I czy czasami masz wrażenie, że twoje własne myśli uwierają cię, nie pasują do ciebie, sprawiają ci ból i utrudniają wędrówkę, zamiast ją ułatwiać? Czy chciałbyś zrzucić te uwierające myślowe buty ze swoich stóp i włożyć inne, fajniejsze, wygodne, super elastyczne buty, w których będziesz mógł radośnie iść przed siebie nawet na koniec świata? Tak? <laughs> No to na co czekasz? To przecież zależy od ciebie. Do ciebie należy ostateczna decyzja o tym, w jakich życiowych butach chodzisz, jakie szkła mają myślowe okulary na twoim nosie i jakie rolety wiszą w twoim życiowym domu. Ktoś musi o tym zdecydować. I ponieważ ty nigdy nie oświadczyłeś, że zamierzasz osobiście podjąć decyzję w tej sprawie, twoja podświadomość uznała, że ty po prostu nie jesteś zainteresowany tym tematem, więc zrobiła to po swojemu. I podjęła takie decyzje, jakie na bazie jej doświadczenia były właściwe. Więc zawiesi ci twoja podświadomość szare rolety w twoich życiowych oknach, dlatego że najprawdopodobniej wierzy w to, że trzeba się ukrywać, siedzieć w kącie, być niewidzialnym i być nieważnym. Przygotuje ci podręczny zestaw okularów w neutralnych oprawkach i z ciemnymi szkłami, bo najprawdopodobniej przyzwyczaiła się do myślenia, że wszystko jest szare, burę, brzydkie, nieprzyjemne i nieciekawe, więc po co w ogóle na to patrzeć? Rano zgarnie z półki przypadkową parę życiowych butów, więc nigdy nie wiesz, w jakim będziesz nastroju, czy coś będzie cię boleśnie uwierało, czy będzie ci się chciało płakać, czy może akurat trafi ci się para wygodnych mokasynów. Dlatego, że twoja podświadomość nie ma pojęcia o tym, że można dokonać świadomego wyboru i wkładać na stopy takie buty, które najlepiej do ciebie pasują. Rozumiesz? <laughs> Twoja podświadomość zarządza twoim myśleniem tylko dlatego, że ty tego nie robisz.
A ktoś musi, więc robi to ona. Ale tylko do chwili, kiedy ty podejmiesz świadomą decyzję o tym, że od dzisiaj ty przejmujesz dowodzenie, czyli ty będziesz dokonywał wyborów i ty będziesz podejmował decyzje. I wtedy twoja podświadomość chętnie zaakceptuje twoją decyzję, o ile oczywiście naprawdę udowodnisz w praktyce, że to nie jest pusta deklaracja, tylko realne, codzienne, konsekwentne działanie. I teraz mnie zapytasz, jak to zrobić? A ja Ci powiem, żebyś spojrzał na to tak samo, jak na półkę z butami, albo tak samo jak na kolekcję okularów przeciwsłonecznych, albo na 50 kolorów rolet do wyboru. Dokonaj wyboru. Nie chwytaj za pierwsze lepsze sandały, dlatego że może się okazać, że są za ciasne i będzie Ci w nich zimno. Zastanów się, jakie buty chciałbyś włożyć i dopiero wtedy sięgnij po tę parę, którą wybrałeś. I wyobraź sobie taką sytuację. Chcesz wydrukować dokument, włączasz drukarkę, wydajesz komputerowi polecenie drukowania i nie dzieje się nic. Sprawdzasz, że dokument jest zakolejkowany, ale drukarka zwyczajnie nie działa. Wyłączasz ją, włączasz jeszcze raz i cisza, nie możesz nic wydrukować. Jaka jest Twoja pierwsza myśl? Najprawdopodobniej jest to coś w rodzaju zawsze coś musi się zepsuć, albo ja to zawsze mam pod górkę, albo nic mi się nigdy nie udaje, albo nienawidzę tego. To są właśnie Twoje za ciasne buty. Dlatego, że sam powiedz, czy wygodnie będzie Ci iść przez dzień z takim nastawieniem, z takimi myślami i z takim ponurym nastawieniem. Założę się, że nie. Ale wiesz, co się stało? Twoja podświadomość zareagowała instynktownie, natychmiast, automatycznie chwyciła pierwsze lepsze buty z półki i założyła Ci je na nogi, a Ty co zrobiłeś? Czy w ogóle zrobiłeś cokolwiek? Czy tylko posłusznie poddałeś się myśli, która zakwitła w tobie, jak pióropusz dymu po wybuchu wojny. I stoisz teraz obsypany popiołem i brudną ziemią i jest ci coraz gorzej i się wściekasz na drukarkę, na świat, na życie, na siebie samego, na innych ludzi. Potem czujesz żal i krzywdę, że właśnie tobie się to <laughs> zdarza. I bunt przeciwko temu, że masz kłopot i będziesz musiał spróbować ten kłopot rozwiązać. I sam powiedz, czy tak sobie wyobrażałeś dorosłe życie? Czy może raczej wolałbyś zachować się inaczej? Może istniałaby taka możliwość, żeby nie przeklinać, nie czuć wściekłości ani niesprawiedliwości, tylko bez zbędnych emocji i z pozytywnym nastawieniem zastanowić się, jak rozwiązać problem.
Bo przecież wiesz, że ta drukarka nie psuje się dlatego, że chce ci dokuczyć i wiesz, że kopanie jej albo przeklinanie jej na pewno jej nie naprawi. I wiesz, że nie ma sensu marnować czasu i energii na budowanie w sobie jeszcze więcej złości i poczucia bezsensu. Więc chodzi o to, żeby w takim momencie zatrzymać się i powiedzieć do samego siebie: nie chcę tego. I dodać od razu, zamiast tego chcę spokojnie i pozytywnie przyjrzeć się sytuacji i znaleźć dobre rozwiązanie. A potem po prostu to zrób. Bo wiesz, o co chodzi. Pojawia się w tobie myśl i to ty decydujesz o tym, czy pobiegniesz za tą myślą, czy też zamienisz tę myśl na inną, bardziej pozytywną i bardziej konstruktywną myśl. Zróbmy więc proste ćwiczenie. I tu zaczyna się rozdział 31, w którym jest ćwiczenie, którego nie przeczytam.